Siemanko moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kacper. Witam was ponownie, znowu w odcinku z moją siostrą.
Cześć.
Dziś będzie draft przystojniaków. Spamowaliście mi po prostu komentarzami na ten temat. Asi się spodobało. A jeżeli chcecie kolejny odcinek z Asią, to
1500 łapek w górę.
podwyższony próg, bo tutaj Asia, że tak powiem, postanowiła postawić wam troszeczkę wyższą poprzeczkę, bo widzi, że naprawdę łapkujecie tam ją, więc to jest jej życzenie. Oczywiście, co widzowie mają robić jeszcze?
Subskrybować kanał i zostawiać propozycje w komentarzach.
Dokładnie, propozycje w komentarzach. A więc Asia zaczyna. Ja się nie odzywam. Ja sobie tutaj będę siedział. Łapki mam tu, standardowo. Wybierz sobie formację, jaką tam chcesz.
Okej.
I który ci się podoba najbardziej.
Stąd to tylko Messi. I nie chodzi o kartę.
A few moments later.
Chociaż ten też jest niezły.
Spoko.
Nie ma tu za dużego wyboru.
Ja po prostu nie mogę, jak ja na to patrzę.
To może tego.
<laughs>
No czego chcesz? Dobry mam gust.
Asia, ja nie, mi się piłkarze nie podobają pod względem, wiesz, mi się podobają pod względem overallowym, okej, tak, to mi się podoba na przykład, nie? Ale tobie się podobają tak, wiesz, pod względem kobiecym, nie?
Ten.
Tremulinasa też bym wybrał, bo ma ładną brodę, nie? Bo mi się takie brody podobają.
No właśnie, ładną, ładną.
Jak możesz, to mów troszeczkę głośniej, żeby, wiesz, cię było bardziej słychać, ponieważ może być tak, że możecie nie być słychać. Więc wiesz.
Okej. Będę mówić gość.
I może powiedz, jakimi kryteriami się sugerujesz, wybierając tych piłkarzy? Pod jakim względem starasz się ich wybierać? Pod jakim względem ci się podobają? O.
No nie wiem, patrzę na twarz, <clears throat> na włosy. <clears throat> Twarz, włosy. Jak ma brodę, to od razu. Chyba że jest dwóch, no to już chodzi o kolor. Jak ten sam, to oczy.
No, czyli Messiego chciałaś wybrać ze względu na brodę.
Tak. O, ten jest ładny.
No ja ci powiem. Ten draft powinien się nazywać... Nie mam określenia po prostu. Jak na to patrzę, to mi się normalnie serce kraje.
A tego jak mam zobaczyć, skoro twarzy mu nie widać? No dobra, sylwetkę ma, to niech będzie. Tak.
Sylwetkę ma ładną, niech będzie.
Niech będzie.
Naprawdę podobają ci się Japońcy? Ja powiem ci, to jest chyba twój trzeci dobry wybór. Jeżeli chodzi, wiesz, o mnie. O Jezus Maria, jakie ścierwo. <laughs> Co to wypadło? Co to za bramkarze? Kto to jest w ogóle? Co to jest?
Kurde. O, Turka wybieram. Turcy są fajni.
Ale poleciała flara.
Tacy jacyś starzy. Nie ma w czym wybierać.
Taka karta teraz, taka.
Dobra, niech będzie ta.
To pewnie znów broda, tak?
No, a poza tym nie było nikogo takiego fajnego. O. <laughs> Ja pierdzielę, normalnie włosy jak widelec.
<laughs> Włosy jak co?
Jak widelec.
Ja. Włosy jak widelec.
No takie. Ten ma za duże czoło.
Co?
No, popatrz, jakie ma czoło!
Ten ma za duże czoło.
No, ten tylko jest taki spoko dość, no. Co to? Ojeju, jaki wybór. No.
Ten ma duże czoło. <laughs> Nie, dalej mi to z głowy nie może wyjść.
Ten niech będzie.
Oczywiście ja teraz przypomnę, jeżeli chcecie kolejny odcinek z Asią, zostawcie 1500 łapeczek w górę. Pamiętajcie o tym, żeby też zasubskrybować kanał, bo to bardzo pomaga. Już tyle nam brakuje do celu, który chciałem osiągnąć w tym roku, czyli 10 tysięcy widzów na kanale. Asia sobie wybiera dalej spokojnie. Wiesz co? Obstawiałem, że tego weźmiesz. Tak w myślach.
<laughs>
I teraz też obstawiam, którego weźmiesz.
Źle obstawiasz. Nie wezmę go.
Tego właśnie obstawiałem. <laughs> Tak właśnie myślałem, serio ci mówię.
Na pewno. Kłamczysz.
Tak widzę, że taki gościu, taki, no, taki...
Którego by tu wybrać? Jest trzech przystojnych.
A o których przystojnych mówisz?
O tym, o tym i o tym. Chociaż bardziej się bije pomiędzy trzecim a piątym. Ale blondynów mam mało.
Ja pierniczę. Byś wzięła Sahina, to chyba bym wyszedł stąd.
Ten ma taką poważną minę, masakra, jak na dowodzie osobistym.
Ten wygląda znowu jak cygan trochę.
<laughs> No.
Bez urazy dla kibiców Liverpoolu, też lubię Liverpool, ale Salah tak, który wygląda jak taki cygan.
Myślę, że ten. Taki blondyn.
Marco Reus. Żeby nie było, Marco Reus wygląda tak, o.
No przystojny jest, no. Nessie? Messi. Nessie. <laughs> Niech będzie. Ten jest taki sobie... Ten mi kogoś przypomina. To nie. A już raz miałam brać Messiego, no to teraz go wezmę.
Myślałem, że weźmiesz Dybalę. Tak już nawet dwójkę pokazywałem, że wybierzesz, nie? Ale wybrałaś Messiego.
A tutaj ciężki jest wybór. Nie ma nikogo takiego. Ten jest. Okay.
Dobra, cześć, ja wychodzę stąd. Ja stąd wychodzę. Jak ty wybrałaś?
No
Ja, dobra, nie. Miało być twój, miało być przystojniaków.
i co teraz mam zrobić, żeby wybrać?
Czekaj, teraz menadżer. Teraz menadżera wybierz sobie takiego bardzo przystojnego.
Nie masz czego wybierać.
Nie pogardziłabyś takim dziadkiem, co? Takim starym, takim staruchem. Cię tak pogłaskał, tu posmyrał, tak po brodzie.
<laughs> Nie tykaj mnie lepiej. <laughs> Jakichś ładnych mogli dać.
No teraz musisz wybrać. Buraka z kapusty.
<laughs>
<laughs> Albo kapustę z buraku.
To myślę, że ten będzie w porządku. I teraz co mam dać?
I teraz, moi drodzy, tak wygląda siła tego draftu. Zobaczmy, wyszło 130, ja ustawię skład i oczywiście widzimy się za sekundę. A więc, moi drodzy, tak się prezentuje ten skład. Niestety nic za bardzo więcej z niego wyciągnąć nie mogłem. I to jest trebul, bo, że tak powiem, bardzo niektóre fajne karty Asia wybrała, a niektóre po prostu są tak, których nie mogę tutaj zgrać, więc tylko pod tym względem, ale tak to nawet fajnie to się wszystko ułożyło. Oddaję głos mojej siostrze, która...
Zostawiajcie łapki w górę. 1500 teraz jest cel, żeby tak prosto nie było. Subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach kolejne propozycje na drafty i dziewczyny napiszcie, które to oglądają, jak się wam podoba skład. Mam nadzieję, że bardzo.
Mnie się podoba tak. Ale dobra.
Gej.
Zapraszam i lecimy z tematem. Pierwszy rywal przed nami, zobaczmy, jaki ma skład. Ja myślę, że z tym moim składem to ja pierwszego meczu nie przejdę. <laughs> Ale będę się starał go wygrać. Gromy piłką, przede wszystkim piłką, gromy. Gromy piłką i musimy grać piłką, żeby się tu nam nie posypało wszystko. Syćko. Opa. Tremulina. Na szczęście mam czterech obrońców, więc... Ale cóż mi z tych czterech obrońców, jak będzie jakiś wylew, to nic tutaj nie zrobię. Na razie klepiemy, klepiemy, próbujemy rozklepać rywala. Tremulina. <laughs> To nic, że gram na defensywnym. Jest Insigne. Czy będzie 1-0? Jest 1-0! Prowadzimy, ależ rozklepali rywala. Rywal nawet nie dotknął piłki. Czy ja mam 100%? Stevan Jovetic! Stevan Jovetic! Ależ tutaj teraz wsadziłem tą bramkę. I czy mam... O, miałem 99,9%, 100% posiadania piłki. No jestem kuźwa kocur. Ani piłki nie dotknął. 3 minuty 53 sekundy. Oj, teraz będą roszady. Ależ pięknie. No zobaczcie tę statystykę. No masakra. Ja sobie screenshota walnę. Insigne, aż teraz się urwał. Insigne wypuści Lacazette. Lacazette. Lacazette kontra Pepe. Tutaj jeszcze jest Ramos. Lacazette. Aleksander Lacazette, czy będzie 2? Insigne 2-0! Lorenzo Insigne, Boże święty! Boże święty! Ależ go tu poklepałem! Ależ go tu poklepałem. Przepraszam, że tak się rozdarłem, ale normalnie... Masakra, masakra, co tu się dzieje. Gość już, kurde, chyba jakiegoś szału dostaje. Melo, jest Tremulinka. Tremulinka, Tremulinas, Tremulinas. Tremulinas kontra Juan Fran, jeszcze może być 3, ale nie ma. Za bardzo się nie mogę tutaj rozpuścić, żeby nie było tak, że zaraz stracę bramkę, bo jak stracę jedną, to mogę jeszcze polegnąć w tym meczu. Bardzo łatwo, ale Messi kontra Felipe Melo, Messi. Messi kontra Tremulina, Messi, Messi, dobra wrzutka w pole karne, Cristiano Leno łapie piłkę, brawo Leno. Brawo Leno, jeden z lepszych wyborów, czyli Bernard Leno, kurczę. Jeden z lepszych wyborów Asi, naprawdę.
Uuu, tu może być? Nie, nie ma nic. Pięknie go Bonucci wyczyścił. Leandro. Koniec pierwszej połowy. Fenomenalnej połowy w moim wykonaniu. To jest chyba najlepsza połowa w FIFA 17, jaką zagrałem. Bardzo mądrej gry. Połowa bardzo mądrej gry. Jak widać po posiadaniu piłki. Zagrałem mądrze tą pierwszą połowę. Jeżeli tak zagram drugą, to ten mecz wygram. Ale jeżeli nie, no to mogę przegrać. Hopsa, pięknie. Mamy tu piłeczkę. No to tam, ależ dał piłę do Messiego teraz. Kurczę, ależ piła. Messi, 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 Messi. Aj, De Gea łapie. De Gea jak nie on przy tych dwóch akcjach, przy dwóch bramkach. Bonucci kontra Cristiano Ronaldo. Bonucci czy Ronaldo. Oj, oj, oj! Mówiłem. Mówiłem, jedna akcja tutaj może zmienić wszystko. On ewidentnie gra na główki. No to teraz trzeba się, że tak powiem, troszeczkę bardziej postarać o to, żeby tego wyniku nie stracić tutaj. Ej, komu to podałeś, Insigne? Hej! Halo, Here. Ojej, ojej! O Jezus Maria! O Jezus Maria! Ależ dałem. No, ewidentnie druga połowa nie jest moja. Tu widać, że rywal, no, chyba się z kimś zmienił, bo tutaj, kurczę, czuć, że gra dużo lepiej. Czuć, że radzi sobie z tym moim... Ale też nie grałem tak na posiadanie piłki, jak w pierwszej połowie troszeczkę. Tu Asia po... Ojej! Ja pierdzielę! Ten Suarez jest nie do upilnowania. Co to ma być? Cholera jasna. Moja obrona dostaje takich wylewów teraz, że musiałbym sobie postawić chyba Hectora Bellerina na środku obrony, żeby tam czyścił. Troszeczkę. O Jezu, kurde, podaj to dokładniej. No proszę cię, cholera jasna. O, i będzie 4. To jest takie lamusiarskie granie. On gra cały czas z kontry tylko na tego Suareza i na głowę, i na głowę, no. Ech, niestety, no. Jednak te karty toty, to tak, te karty specjalnie utrudniają życie, że ja nie wierzę, no. Jak dla mnie to taka karta powinna być, no miesiąc w grze maksymalnie w drafcie. To by było urozmaicenie tej gry. Było pięknie, mogło być wspaniale, no ale mnie poniosło. Royce. Rolls Royce. Marco Reus. Royce. Lacazette. Zdabuj go. Bierz tę piłkę, jest jeszcze szansa. No kurde. Gość gra padakę taką w obronie, ale ma takich kurde napastników.
No niestety, no, przegrywam. Przegrywam, ale z podniesioną głową jestem zadowolony z pierwszej połowy, z drugiej nie jestem zadowolony. No ale tak jak mówię, no... Kurde, no popatrzcie, jakiś knochę na obronie z Bonuccim, którzy kompletnie, no jak w pierwszej połowie radzili sobie z tym Suarezem, to tak w drugiej tak jakby gość dostał jakichś, nie wiem, nowych umiejętności, nie wiem co to mam. W ogóle popatrzmy na drugą bramkę, co tam się stało, bo ja tutaj jestem, do teraz w to nie wierzę, jak tutaj taki wylew mógł być. Że nagle Bonucci trzyma Suareza, a za chwilę go traci. Gdzie, jak to tutaj?
A few moments later.
Patrzcie to, moment, w którym absorbują oboje Suareza i nie wiadomo, czy Suarez tam czasami na jakimś spalonym nie jest. I nagle Suarez się odwraca, a Bonucci jakby nie wiem co mu się stało, patrzcie, on się obraca w drugą stronę i biegnie. On nie interesuje go piłka. Gdzie jest piłka, nagle się zatrzymuje na dwa razy i biegnie setruchtem. Niestety, nie udaje się nic z tego wyciągnąć. Takie życie. Niestety. No ja tak jak mówię, no ja bym, że tak powiem, sam sobie życzył dla urozmaicenia tej gry, żeby te karty toty, tocy były miesiąc w grze i potem żeby tego nie było, bo to tylko marnuje, rozgrywka na tym traci, tak? Rozgrywka na tym traci, bo widzicie, że nie da się grać nawet zwykłymi już złotymi kartami, bo Suarez objeżdża wszystko jak chce. Druga paczka, zobaczmy co w niej będzie, nie ma nic. Nie ma żadnej fajnej flary, ale jak będzie ktoś, o, na przykład Defour z Ligi Angielskiej, to się przyda, bo teraz te karty mega drogo chodzą. Ostatnia paczka, zobaczmy co w niej będzie. Raczej tutaj nic fajnego nie wypadnie, ja bym tu na jakieś walkouty i tym podobne nie liczył. No ale są jakieś tam paczki, jest jakiś koloturę, więc... Znaczy karty, nie paczki. Z koloturę, więc coś z tego tu może być. Moi drodzy, bardzo przykrym akcentem kończy się ten odcinek. Bardzo chciałem wygrać ten mecz. Chciałem dojść dalej, no niestety, jak widzieliście, skład nie puszczał mnie do tego, ażebym ten mecz wygrał, ponieważ gość nam miał tych totów i tych innych kart, widać było, od cholery, no niestety. Toty Suarez zrobił robotę, tak jak mówię, no dla mnie to te karty Toty powinny być maks miesiąc w tych draftach, te karty specjalne, żeby się grało bardziej zwykłymi kartami, a nie napompowanymi, nakokszonymi i takimi, że nie da się z nimi nic zrobić. Tak to bywa. No niestety. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Jeżeli się Wam spodobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał po więcej. Pamiętajcie, że za 1500 łapeczek w górę Asia kolejny raz wystąpi w odcinku na kanale w jakimś challenge'u drafcie. No a tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach na kanale. No i cześć! Pomaj łapką standardowo.